Siemaneczko. Dzisiaj omówię krótki filmik o aktualizacji dzisiejszej, która trwała 2 godziny. Co dodali do aktualizacji? Dodali do aktualizacji ten przycisk. Można zmienić konia magicznego na stałe. Mi się wydaje, że dobrze, bo można go trzymać teraz cały czas magicznego. Moje zdanie jest takie, że lepiej jest niż wcześniej, bo wcześniej było tak, że jak się jechał na wyścigi, to wtedy się zmieniał. Nic więcej nie dodali ciekawego. Za tydzień ma być nowy wyścig na tym nowym lesie. Czekamy na podwójne Starcoinse, bo słyszałam znowu, że 7 kwietnia będzie znowu nowy koń na SSO. Podobno połączenie gotlyckiego kuca z tym westernskim, widziałam go. 850 Starcoinsów. Chyba będzie w Jodłowym Gaju. Mam nadzieję, że też widzieliście go. No i ten, jeszcze przez te magiczne konie będą jeszcze przez 2 tygodnie. Jak ktoś jeszcze nie kupił, to są Moorland. Ja kupiłam dwa. Na razie nie trenuję, bo nie wiem, co mam trenować. No jest, nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Podzielcie się tą opinią w komentarzach. Ja zostawię odcineczek i dajcie łapki, jak się wam spodoba, i dajcie subskrypcję. Ja wam życzę miłej środy. No i będę wstawiać filmiki może z mistrzostw, później może te topy zrobię koni. Może wam się spodoba, może nie. To są moje początki, zobaczymy. Dawajcie supy, a od przyszłego miesiąca postaram się robić już live'iki z wszystkiego tam pogaduchy i tak dalej i ćwiczenie koni, no i tak dalej, no i trzymajcie się i miłej środy życzę i pa!